Witam was, jestem Remik pięć cztery trzy dwa jeden X, a to jest pierwszy odcinek z serii Zagrajmy w Minecraft. Dobra, to se porąbmy drzewa i zróbmy sobie kilof. Dobra. Jeszcze tą brzozę i będzie fajnie. Craftings. Kilof. I siekiera motyka. Przy okazji poszukać sobie miejsca na chatkę. O, oj, się ściemnia. O, jak widać. O dobra, nie będę nic mówił. Fajne drzewko się trafiło. Naprawdę fajne. Naprawdę. Łowiecki se skakają, se skakają, se, se, se skakają. Kolejne dziwne drzewo. Dobra. Idźmy sobie zrobić domek. Ignoruję ten w górnym lewym rogu napis, że mam pirata. Bo jak widać mam pirata. O, wungiel. Chodźmy se zdobyć wungiel. Jeszcze wungiel. Fajny świat. Już go lubię. Bum, bum. No dobra, dzieci. Ile mamy węgla? Pięć. Dobra. Żeby nie było, że jestem dzieckiem, który ma dwa latka.
Gdzie by było fajnie mieć dom? Super, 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 super. Już się cieszę. Ten świat jest super. Świat w Minecraft. Chomy se zrobić chatę. Chomy se zrobić chatkę. Zrobimy se ją tu. Wejście. Na początku będzie taka troszkę głupia ta chata, ale spokojnie, spokojnie, to się jeszcze ulepszy. Tu możemy zrobić sobie pierwszą kopalenkę. Znowu wungiel. Fajny świat. Świat w Minecraft. Kop, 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 kop. Kop, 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 kop. Jakbyście nie widzieli, to piszcie. Ja to naprawię. Będę se stawiał pochodnie. Widzicie, jaki jestem zły? Jeju. Oczywiście pierwsze odcinki będą nudne. Oczywiście gram na Peaceful, czyli mamy se te. Luzik. Aha. Dobra. Gotowe. Na razie taki debilny będzie ten dom. Ale spokojnie, wszystko się zrobi. Wszyściuteńko. Ty, ty, ty. Ozdabiać go nie będę, bo to przecież będzie kopalnia. W przyszłości. Już się zaczęły dziury. Zakleję je. Dobra. To ja wrócę... To ja tu wrócę, jak się, wiecie, urządzę. Witam z powrotem. Jak widać, urządziłem się. I to bardzo się urządziłem. Cztery ściany. Fajnie.
Dobra, yy, dobra, żartowałem, to jest okropne. Wyjdźmy, zrobiłem dwie te, ale coś mi tu w nim brakuje. Tylko co? Ha! Już wiem! Kwiatka! Ju! Teraz się czuję jak w domu. Dobra. Co by se tu zrobić? Na pewno zaraz se zbudujemy chatę. Chatę se zbudujemy. Słyszycie? Chatę se zbudujemy. Chatę. Znalazłem kupę węgla. Auć. Jest noc, jest noc, jest noc, jest noc, jest noc. Pewnie nic nie widzicie. Ha, ha, ha. Ja też zresztą nic nie widzę. A nie, chwila, już widzę. Tam jeszcze coś było, ale kit z tym. Nawet fajny świat mi się zrespił. Fajne miejsce na chatę, haha. Ciup, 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 ciup. Okej, to ja już będę powoli kończył ten odcinek. No to... Narka.